Trzeciego października. Żywoty świętych biskupów i męczenników Dyonizego Paryskiego i Dyonizego Ateńskiego. Żyli około roku pańskiego sto siedemnastego. W roku pięćdziesiątym siódmym po Chrystusie przybył święty Paweł Apostoł do Aten, jednego z najludniejszych miast greckich. Starodawne prawo opiewało, że ateńskie spory religijne miał rozstrzygać najwyższy trybunał, zwany Areopagiem. Gdy apostoł święty zaczął głosić Ewangelię, zapozwany został przed ten sąd jako krzewiciel nowej wiary. Lubo surowość wyroków owego trybunału znaną była każdemu, święty Paweł stanął przed nim i śmiało wygłosił zasadnicze prawdy wiary chrześcijańskiej, a mianowicie o sądzie ostatecznym i zmartwychwstaniu. Mówił gorąco i z wielką siłą, co sędziów wprawiało w zdumienie, gdyż z ust swych mędrców nic podobnego jeszcze nigdy nie słyszeli. Osobliwie nauka o zmartwychwstaniu zdała im się niepodobną do wiary. Na niektórych tylko słuchaczów nauka ta tak głębokie uczyniła wrażenie, że nazajutrz jeszcze raz słuchać go chcieli. Ci zaś, którzy szczerze pragnęli prawdy i nie zatykali uszu na głos łaski Bożej, prosili apostoła o gruntowne wyjaśnienie rzeczy. Był między nimi Dyonizy, członek trybunału, obywatel mający wielkie znaczenie u ziomków. Był to mąż uczony, o którym powiadają, iż gdy w czasie śmierci Pana Jezusa, rozpiętego na krzyżu, słońce się zaćmiło i zaćmienie to w Atenach było widziane, on miał się odezwać, albo Bóg cierpi, albo świat się chwieje w swych posadach. Oświadczywszy przed Pawłem gotowość przyjęcia wiary Chrystusowej i wyuczywszy się prawd jej świętych, odebrał od niego święcenia kapłańskie i mianowany został pierwszym biskupem ateńskim. Na tym urzędzie starał się o jak największe rozkrzewienie wiary. Poszedł do Jerozolimy, już to, aby poznać Najświętszą Matkę Zbawiciela, już to, aby zwiedzić miejsca pobytu Jego na ziemi. Opowiadają, że gdy zobaczył Najświętszą Pannę, tak olśniony został jej łagodnością i pięknością, że zawołał: gdybym nie wiedział, iż Pan Jezus jest Bogiem, Ciebie uważałbym za bóstwo, przeczysta dziewico. Poganie znienawidzili i prześladowali go dla jego gorliwości i kazali go spalić w roku sto siedemnastym. Zwłoki jego spoczywają podobno w grobach katedry świętego Dionizego pod Paryżem. Jest on jednym z patronów biskupstwa ratyzbońskiego. Inny biskup tegoż nazwiska jest przedmiotem osobliwszej czci we Francji. Jest on jednym z głosicieli wiary, którzy od zastępców świętego Piotra wyprawieni zostali do Galii, teraźniejszej Francji. Zapuścił się śmiało w głąb kraju i dotarłszy do Paryża, osiadł w tem mieście. Stąd roznosił wraz z kilku wiernymi towarzyszami światło wiary i po odleglejszych okolicach. Założył pierwszy kościół w Paryżu na cześć Świętej Trójcy i nawrócił mnóstwo pogan do religii Chrystusowej. Oburzeni tem kapłani pogańscy oskarżyli go przed wielkorządcą jako wroga bogów i uwodziciela ludu. Ten kazał go związać i stawić przed siebie.
Gdy Dyonizy nie chciał pokłonić się bałwanom, wielkorządca kazał siepaczom bić go rózgami i na wolnym ogniu opiekać. Męczennik zniósł jednakże wszystkie te katusze. Potem kazał go wrzucić do smrodliwego lochu, a po kilku dniach rzucić na pożarcie dzikim bestyjom. Gdy zwierzęta z klatek wypuszczono, Dyonizy uczynił znak Krzyża Świętego, a lwy pokładły się u nóg jego. Tedy skazano go na karę miecza. Starodawne podanie niesie, że po wykonaniu wyroku Dyonizy wziął głowę w ręce i zaniósł ją do odległego o dwie mile od Paryża miasta Stodenis. Nawrócona przez Dionizego matrona Katulla wyszła na jego spotkanie, odebrała od niego głowę i pochowała ją uczciwie wraz z ciałem. Nad jego grobem wystawili wierni drewnianą kaplicę. Za staraniem świętej Genowefy zbudowano w miejsce kaplicy kościół, zwiedzany przez licznych pielgrzymów. W podziemnych gankach tej świątyni chowano zmarłych królów francuskich. Nauka moralna. Dawni Rzymianie i Grecy wierzyli w nieśmiertelność duszy, ale nie w zmartwychwstanie ciała. Pan Jezus jest rękojmią odkupienia rodzaju ludzkiego, tak jak Adam przedstawicielem upadku człowieka. Jak z winy Adama stali się wszyscy łupem śmierci, tak przez zasługę Chrystusa odzyskali życie wiekuiste. Chrystus śmiercią i zmartwychwstaniem swojem odniósł zwycięstwo nad śmiercią. Jeśli Chrystus, który jest głową, zmartwychwstał, zmartwychwstaną i wierni. Gdyby to nie było prawdą, mówi Paweł apostoł, wiara nasza byłaby próżną. Dlatego też apostołowie i głosiciele wiary w pierwszych wiekach uważali naukę o zmartwychwstaniu Chrystusa Pana i wszystkich zmarłych za jedną z najważniejszych prawd wiary. Nauka ta przyczyniła się do szybkiego rozkrzewienia chrześcijaństwa. Natchnęła męczenników męstwem i cierpliwością w znoszeniu mąk najsroższych. Pierwsi chrześcijanie uważali śmierć za sen, a groby nazywali miejscami spoczynku. W grobach śpią ciała aż do dnia, w którym je słowo wszechmocnego Boga obudzi. Ten, który nas stworzył z niczego, mocen będzie przywrócić ciało w proch obrócone i ożywić duszą. Ciało to musi zmartwychwstać, gdyż człowiek ma na sądzie ostatecznym odebrać karę lub nagrodę za swe czyny. Dusza zaś za pomocą ciała, w ciele i przez ciało może czynić dobrze lub źle. Słuszna więc, aby ciało, jako narzędzie duszy, miało udział w jej nagrodzie lub karze. Pomyślmy teraz, jak strasznem będzie przebudzenie tych, co ciała używali w celach grzesznych, co nie poskramiali pożądliwości Jego, pobłażali żądzom Jego. Z jakąż zaś radością połączy się dusza z ciałem, które jej służyło na chwałę Boga, które trzymało się w karności i które pozostało aż do zgonu czystem i niepokalanym. Modlitwa. Boski Zbawicielu Jezusie Chrystusie, któryś nas przez śmierć swoją uszczęśliwił pociechą i nadzieją zmartwychwstania, daj nam tę łaskę, abyśmy nigdy nie splamili ciała swego grzechem, lecz przestrzegali czystości jego aż do śmierci, a tem samym mogli zostać zaliczonymi do tych, którym wolno będzie po wieki wieków oglądać przenajświętsze oblicze Twoje. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen.
Kochani, trwa miesiąc październik, poświęcony czci Matki Bożej Różańcowej. Naukę na temat tego święta, historię różańca i inne temu poświęcone treści znajdziecie na naszym kanale, na platformie, na której właśnie oglądacie tę naukę. Natomiast jeżeli mielibyście problem ze znalezieniem którejkolwiek z nauk, to możecie napisać w komentarzu i my lub inny słuchacz nauk katolickich na pewno wam pomoże. Dodatkowo na naszym kanale znajdują się nagrania Różańca Świętego w różnych językach. W szczególności polecamy wersję po łacinie. Warto, aby każdy katolik potrafił pomodlić się na różańcu w języku łacińskim. Oczywiście gorąco zachęcamy do indywidualnej modlitwy, ale w przypadku nauki różańca po łacinie warto sobie włączać nagranie, dzięki czemu nasza nauka przebiegnie sprawniej i bez błędów. W tym miesiącu w szczególności zawierzamy Was modlitwie różańcowej, ale i prosimy, abyście pamiętali o naukach katolickich w swoich modlitwach. Dziękujemy Wam za Wasze wsparcie modlitewne i materialne. Dzięki niemu powstał ten odcinek. Przypominamy, że za każdego darczyńcę raz w miesiącu odprawiana jest msza święta. Subskrybuj i obserwuj Nauki Katolickie i pamiętaj także o kliknięciu dzwoneczka. Zachęcamy również do cyklicznego wsparcia nauk katolickich. Kochani, nawet najmniejsza kwota, ale cykliczna ma dla nas ogromne znaczenie w tworzeniu kolejnych treści. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.